Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć kartę na miesiąc styczeń dla urodzonych w znaku Koziorożca. Energia stycznia. Szóstka monet. Uczucia, związki, miłość. Król kielichów. I praca, sprawy zawodowe, finansowe, sprawiedliwość. Szóstka monet jest to przepływ i przypływ gotówki. Czyli to, co zarobicie, to niestety wydacie bez możliwości oszczędzania. Na szczęście nie ma w tej karcie żadnej biedy, nędzy, ani jakichś tam innych problemów finansowych. Po prostu może się zdarzyć tak, że stanie się nie, niespodziewany wydatek, jakaś awaria, usterka, czy to może samochód, czy, czy może jakieś tam opłaty, które niespodziewanie Wam przyjdą, wyrównania, które pochłoną wasze, wasze pieniądze. To znaczy, może będziecie musieli nawet sięgnąć do oszczędności. A na pewno, jakby to powiedzieć, co zarobicie, to wydacie. To jest, jest taki, i to nie na własne jakieś tam przy, przyjemności, tylko rzeczywiście na coś, co się niestety albo zapomnieliście, to, to jakoś tam odłożyć na to, albo po prostu coś niespodziewanego. W tej karcie jest zachwianie równowagi takiej też emocjonalnej, czyli będziecie mieli poczucie, że więcej dajecie z siebie niż otrzymujecie. Czy to w związku, czy to w pracy, czy, czy w ogóle w sytuacjach życiowych. To taka trochę będzie też frustracja z tego tytułu, bo naprawdę rzeczywiście świadomość tego, że daje się więcej od siebie i jeśli wy potrzebujecie pomocy czy wsparcia, to tego wsparcia wy akurat nie otrzymacie. Tak jak powiedziałam, czy to w związku, czy to w sprawach zawodowych, to jest to bardzo, bardzo nie w porządku. Czyli na przykład, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, abstrahując od, tylko daję taki przykład, że na przykład zawsze staraliście się być lojalni. Zawsze, jeżeli na przykład koleżanka, kolega potrzebował pomocy, wy tą pomoc daliście. Zawsze, kiedy szef mówił, proszę cię, żebyś został, została po godzinach, bo, to wy nie odmawialiście. Natomiast kiedy wy będziecie potrzebować właśnie tego, że na przykład, nie wiem, czy wcześniej będziecie musieli wyjść, czy, czy wy zachorujecie, to się okaże, że mm, wy, e, jakby to powiedzieć, nie zostaniecie docenieni, nie będziecie mogli pewnych rzeczy dla siebie, mimo że właśnie zawsze byliście korekt, perfekt. Tak samo w związku. E, opieka, wsparcie, a potem się okaże, kiedy, że kiedy wy będziecie potrzebować, żeby partner, partnerka byli dla was, To się okaże, że nie mogą, nie chcą. No takie, takie poczucie niefajne. Jedynie co to ta karta jest, znaczy jeśli chodzi o pozytyw, to jest to, że będziecie umieli po-, przyjąć postawę taką, która będzie wa-, dla Was najlepsza i z której bardzo będziecie mogli uzyskać dla siebie jak najlepiej, czyli albo czasem będziecie z pozycji właśnie osoby, która będzie dawała i, i kierowała, a czasem po prostu, jak to się mówi, e, głowę po sobie, dygniesz nóżką, kiwniesz główką i też będziesz, czyli taką pokorę wsadzicie do kieszeni, a, czy butę, przepraszam, butę wsadzicie do, do kieszeni, będziecie pokorni po to, żeby sobie uzyskać coś, co będziecie dla Was chcieli, chociażby nawet to, jak ja to wcześniej powiedziałam, wcześniejsze wyjście. Możecie także, no, dostaniecie, ale będziecie z komentarzem odpowiednim, ale no i dlatego to poczucie takie trochę niesprawiedliwości i poczucie, że więcej dajecie niż otrzymujecie. Mocny tydzień, mocny miesiąc, taki, taki bardzo, bardzo, bardzo konkretny. Jeśli chodzi o uczucia, to y, Król Kielichów mówi o, jeśli chodzi o stopnie uczuć, jest to największy stopień, jaki można było osiągnąć. Miłość romantyczna, wspaniała, życie w gwiazdach, na przydechu, przy pełni księżyca. Ja wiem, że ciężko to powiedzieć, żeby w zimę wystawić kocyk i obserwować gwiazdy, <laughs> ale tu właśnie i czułe słowa szeptane na przydechu. O tak, tak kiedyś w jakimś filmie, w serialu chyba zero siedem zgłosi się była, był właśnie taki tekst, bardzo mi się podobał, że czułe słowa czule szeptane na przydechu. I tu tak, tak wy będziecie mieli. Będziecie tacy trochę dopieszczeni, trochę, trochę wyromantycznowani, będziecie no tak, taki trochę ulubieni i bardzo zaopiekowani, o tak bym powiedziała. Uważajcie na mężczyzn, którzy są w waszym otoczeniu, bo będą, być może będą potrzebowali jakiegoś wsparcia e, i pomocy, czy to w badaniach, czy to gdzieś tam w zawiezieniu, czy w takich konkretnych sprawach, nie, nie jakichś takich, a, a, ale tu, tu właśnie mężczyzna będzie mógł um, prosić was o pomoc i nie odmawiajcie tej pomocy. Dobry opiekun, jeżeli ktoś jest singlem, to, to i jest kobietą, znaczy kobietą, kobietą, nie mężczyzną, można spotkać mężczyznę, który właśnie będzie bardzo ciepły, serdeczny, ciepły miś, opiekuńczy, bardzo spokojny. Niektórym może się wydać nudny, ale niektórzy potrzebują po może jakimś kawałku życia, kiedy był roller coaster i wieczna zabawa, taki spokojny misio pierdzisio bardzo Wam się przyda. Bardzo taki spokojny, romantyczny, uczuciowy. Oczywiście możecie być zmęczeni już taką czułością, opieką i takim nadskakiwaniem, bo, bo czasem takie rzeczy też już męczą i ma się ich dosyć. Ale korzystajcie z tej opieki, czułości i wsparcia drugiej osoby. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, tutaj bardzo takie dokumentowe, prawnicze, prawne, bardzo takie Sprawy, które urzędowe, i tu podpisywanie dokumentów, podpisywanie faktur, jakieś do, druki, umowy, sprawy sądowe mogą być też. To znaczy w sprawach zawodowych to raczej, raczej małe szanse, ale tu, nie wiem, spotkanie z, nie wiem, z dyrekcją, kierownictwem, kadrami. Bardzo pilnujcie dokumentów, w sensie, w sensie takich mm, bieżących spraw zawodowych i, i faktur, takich naprawdę, mm, naprawdę rzeczy ważnych, urzędowych. Pilnujcie podpisów, pilnujcie składania podpisów, żeby wszystko było zaparafowane, podpisane, pieczęcie, bo to mogą być później, mało tego, starajcie się wszystko mieć, jakby to powiedzieć, na papierze. Nie, nie wierzcie na słowo, tak bym powiedziała najkrócej, czyli nawet jeżeli macie rozmowę telefoniczną z przełożonym, czy z, in, z urzędem chociażby, to sporządźcie z tego notatkę, wyślijcie mailem, żeby był ślad również papierowy. To jest bardzo, bardzo ważne i pilnujcie, bo nieraz się przekonałam, że się zawierzyło na słowo przez rozmowę telefoniczną, po czym za dwa, trzy miesiące okaże, okazało się, że ktoś się wyparł tej rozmowy. Miałam taką właśnie sytuację, że szefowa załatwiała jakieś tam sprawy urzędowe i tak zasugerowałam, żeby może wysłała również maila z nawiązaniu do tej rozmowy, przypominam, czy po uzgodnieniu. Nie wysłała, bo stwierdziła, że rozmawiała ze znajomą z urzędu i w ogóle, po czym po dwóch miesiącach okazało się, że to, co jakby uzyskała w tej rozmowie telefonicznej, to, to zupełnie się rozmyło, a pani w urzędzie, chociaż znajoma, wyparła się tej rozmowy. Więc pamiętajcie, żeby zostawić ślad. Czy to, no jeżeli będziecie z podwładnym, czy z przełożonym a rozmawiać o takich bardzo mm, poważnych sprawach urzędowych, to sporządźcie notatkę, to wyślijcie maila potwierdzającego, zostawcie sobie ślad, bo naprawdę może się po kilku tygodniach okazać, że wasze ustalenia w ogóle jakby nie zostały wzięte pod uwagę i dużo stracicie. Także pamiętajcie, wszystkie sprawy formalne, o, bo nie mogłam znaleźć słowa, więc wszystkie sprawy formalne, zawodowe poprzyjcie jakimkolwiek dokumentem finansowym i pilnujcie pieczątek, pil-, pilnujcie podpisów.
Pilnujcie nawet czegoś takiego jak otrzymałam. Jeżeli wydajecie komuś dokument, ja wiem, czasem to jest, a koleżanka, nieważne. Była, otrzymałam i data. Bo kiedyś też dawno, dawno temu to otrzymałam i podpis uratowało przed sądem pracy pewną osobę. Bo wydawała dokument podwładnej. Wiecie, mogę tak... Dokumenty były zrobione w trzech egzemplarzach, nie zwykle w dwóch. Podwładna podpisała na dwóch egzemplarzach, otrzymała mi podpis z datą. Swoje wzięła bez podpisu. To jej główne, które trafiło do dokumentów, niestety miała dostęp i wyciągnęła, bo były te papiery dla niej niekorzystne, tylko zapomniała, że jakby trzeci egzemplarz jest podpisany i nie wiedziała, że jest schowany oddzielnie w innej teczce. I kiedy straszyła sądem i mówiła, że nieprawda i że jest coś jej narzucone, na co się zgodziła właśnie tym podpisem, i straszyła sądem pracy, okazało się, że, że dzięki temu, że jest tam ta kopia kolejna, z tym otrzymałam i nie w tych dokumentach, które, do których ona nie powinna mieć dostępu, a miała, no, uchroniło przed sądem pracy firmę, pozwanie firmy. Także pamiętajcie, pilnujcie, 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 bo dokumenty będą najważniejsze w styczniu. Wszystkiego dobrego.